Drugi film w tygodniu, ponieważ wjechaliście mi na psychę, że spóźniam się z tematami. Witajcie, Ancymone, jestem Mati, a dziś zapraszam na Maję Staśko. Nie wiesz, kim jest Maja Staśko? Bardzo dobrze. Wiesz, kim jest Maja Staśko? Damy radę, stary. Damy radę. Wie... Ja wiem, że jest cię... Wie... Ja wiem, że jest ciężko, tak? Ale damy radę, okej? Ja jestem dla ciebie, ty jesteś dla mnie, okej? Dla wszystkich, którzy jej nie znają, spokojnie, wystarczy minuta mojego filmu i już wszystko będziecie o niej wiedzieć. Ancymonie, szybka akcja. Ciągle wspominam wam o akcji trzysta pięćdziesiąt tysięcy widzów do końca roku i z każdym dniem jesteśmy coraz bliżej celu. Więc jeśli ten film ci się spodoba, a sprawię, żeby ci się spodobał, to rozważ subskrypcję dla mnie, dla tego kanału. Z góry dzięki. W ostatnim filmie opowiadałem wam o Natanie Marconiu, który według mnie mega pogubił się w internecie. Trochę gada głupot, trochę zmyśla, trochę kłamie i z każdą kolejną wypowiedzią mówi kolejną wersję zdarzeń, która przeczy sama sobie. Na konferencji Fame M M A Natan wspomniał, że chodzi do psychologa i Maja Staśko dołącza do czatu. Nastolatek mówi, że się leczy i ma problemy psychiczne. Komentary: hipokryta, oszust, kretyn. Zarabianie na hejcie i czymś kryzysie psychicznym jest strasznie okrutne. Nic was nie nauczyły inne takie historie, święci moralizatorzy internetu. Ej Maja! A pamiętasz, jak kiedyś nagrałaś wspólny odcinek z Queen of the Black, półgodzinny, która przed wywiadem i po wywiadzie chwaliła się, że, że jest pod wpływem pewnych zielonych substancji, a jak o niej ucichło, to, to przestałaś o niej mówić i obronić? To samo dotyczy zupełnie nieproporcjonalnych ataków na Fagatę. Komentary zamiast miejsc, gdzie rozlicza się ludzi z realnych krzywd, jak oszustwa finansowe czy promowanie przemocy, o tym jednak zwykle milczą, stały się kopalnią łapania za słówka i często masowego bullyingu. Maja Staśko jest strasznym człowiekiem. Przesadziłem? Myślę, że nie. A to dlatego, że sama wytyka ludziom rzeczy, które sama robi. Zanim po raz kolejny zaczniesz krzyczeć, Maju, odpowiedz mi tylko na jedno pytanie. Gdzie byłaś w momencie, gdy wywoływałem cię do tablicy, w momencie, gdy komentowałem Górala, to co robi oraz to, jak znęcał się nad zwierzętami? Czy Góral jest zbyt mało medialny? Oczywiście znam odpowiedź. Spokojnie, nic nie musisz mówić. Nie musisz mówić na wszystkie tematy, nie musisz wiedzieć wszystkiego, więc nie wymagaj tego od innych! Następnie Maja z Twittera przeszła na instagramową relację, na której kontynuowała swoją tyradę na temat kanałów komentarzy. Samych screenów znaleźć nie mogłem, więc posłużę się screenami od prostracji. Reklamka i zaczynamy! Krótka piłka, ale rabat pozwala zaoszczędzić i zarobić. Nie wierzysz? No to słuchaj tego. Mamy aplikację oraz wtyczkę do przeglądarki, która sama znajduje dostępne kody rabatowe i wybiera ten najkorzystniejszy na zakupy w sklepach online. Działa na wielu stronach z kosmetykami, jedzeniem na dowóz czy elektroniką. Dodatkowo od każdej transakcji nalicza cashback, czyli określony procent pieniędzy, który oczywiście trafia do Ciebie, drogi Ancymonie. Ale rabat zarabia dzięki prowizjom płaconym przez sklepy, więc Ty nie musisz robić nic i jednocześnie zarabiasz. Masz korzyści. Niemożliwe? No to słuchaj dalej. Zarabiasz na dwa sposoby. Kody rabatowe. Drugi sposób to zwrot pieniędzy dzięki funkcji cashback. Żeby skorzystać z wtyczki, należy ją pobrać, wejść na dany sklep, dodać produkt do koszyka, przejść do koszyka, a następnie wyświetli się informacja od AleRabat o sposobach na oszczędzanie. Aplikacja na telefon działa dokładnie tak samo. Instalujesz, zakładasz konto lub logujesz się na swoje konto, wybierasz sklep, który Cię interesuje, klikasz przycisk przejdź do sklepu lub przycisk aktywuj cashback Dodajesz do koszyka produkt, który Cię interesuje, w koszyku klikasz pop-up, przetestuj kody i aktywuj cashback. Gotowe! Kod zostanie dodany do Twojego zamówienia, a cashback aktywowany. Cashback pojawi się na Twoim koncie do czterdziestu ośmiu godzin od zakupu. Nie wierzyłeś? Teraz już wierzysz. A jak wierzysz, no to sam sprawdzaj, ale rabat.
Przestańcie, bo Natanek ma depresję i sobie coś zrobi. To jest przykład wiadomości z kilku minut. Mnie to nie rusza, to temat nie dotyczy mojej osoby, ale wyobraźcie sobie osobę, która nie jest odporna na to i dostaje dziennie setki takich wiadomości. A potem, jak coś się dzieje, to te same osoby najgłośniej krzyczą, dlaczego nikt im nie pomógł. Złe zachowania trzeba potępiać, ale nie w taki drażliwy sposób. Dbajcie o siebie, nie bójcie się iść do lekarza, zaufajcie mi, że dobry lekarz bardzo wam pomoże. Super, że o tym piszesz, at Natan Marcoń.
Zanim przejdę do samej Mai Staśko, komentarze w stylu e, przestańcie, bo on sobie coś jeszcze zrobi. Serio? A jeśli ktoś faktycznie by sobie coś zrobił, to taki komentarz bardzo szybko zostałby usunięty, żeby na wszelki wypadek nie mieć przypału, prawda? Pomyślcie trochę czasem. Ja nie mówię, że ciągle, ale troszeczkę czasem. Co do wypowiedzi Natana, nawet jeśli ktoś będzie bagatelizował problem, z którym się mierzycie, to wy nie bagatelizujcie tego problemu przez to, że ktoś wam coś powiedział. Korzystanie z usług specjalistów jest mądrym posunięciem, ponieważ te osoby właśnie od tego są. No i co do Mai Staśko, ona ciągle mówi to samo. Włącz mój którykolwiek z filmów i ona na samym początku udostępni czyjąś relację z podpiskiem super, że o tym mówisz. Następnie udostępni kolejną relację z dopiskiem wspieram cię całym sobą. Później przejdzie do ogólnego skomentowania hejterów i kanałów komentary, a na samym końcu wyróżni sobie dwie, trzy osoby, żeby jeszcze bardziej po nich pojechać.
Mój humor nie jest zmienny sto razy w ciągu dnia i nie zmieniam decyzji i planów dwadzieścia razy dziennie. Ja serio bałem się leczenia, tak samo jak pewnie wy się boicie. Wiele lat się męczyłem z nadzieją, że samo przejdzie. Były chwile, gdzie po prostu maskował się ten stan, lądował i uderzał z podwójną mocą. Może być dobrze, serio, zaufajcie mi, skorzystaj z lekarza. Takimi treściami Natan Marcoń robi sto razy więcej dobrego niż kanały komentarzy obsesyjnie wytykające mu i innym hipokryzję, bo się zmienia, poprawia, przeprasza za błędy, analizuje swoje zachowania i idzie po swojemu przez życie. No skandal naprawdę.
Widzicie? Może następnym razem zrobię to, co robi ciągle Maja Staśko. Nie zapoznam się z tematem i będę zgadywał to, co Maja Staśko napisała i komentował to w humorystyczny sposób. Hmm? A co do obsesji Maju, to spójrz, ile marudzisz na kanały komentary. I to nie w przeciągu jednego miesiąca, nie w przeciągu jednego tygodnia, tylko w przeciągu jednego dnia na swoim Twitterze. Co do wytykania błędów, to jest to nasza robota. My komentujemy pierdolenie głupot innych, a ty te głupoty pierdolisz. Każdy ma jakąś rolę w internecie. Jeśli natomiast chodzi o przepraszanie, fajnie, że ktoś przyznaje się do błędu. Fajnie również, jeśli potrafi przeprosić. Dobrze, że otwarcie mówi o leczeniu. Jednak to wszystko nie sprawia, że po jednym wpisie wszystko znika. Szczególnie jeśli ktoś podczas konferencji, chwilę po konferencji, na wywiadach, a także w innych programach fejmowych zmienia zdanie tyle razy i tak mocno, że ostatecznie nie wiemy, czy przeprasza, czy nie przeprasza, czy nie ma za co przeprosić, czy ma za co przeprosić. I co do terapii, to oglądając ostatni face to face, ja nie wiem, jak to jest z tą terapią, bo Natan w przeciągu jednej minuty powiedział jedną wersję zdarzeń, drugą wersję zdarzeń i w ciągu tej samej minuty Zaprzeczył, że powiedział tą pierwszą wersję zdarzeń. To jest tak mocno zagmatwane, lećmy dalej.
Nie bójcie się leczyć, zmieniać, przepraszać za złe zachowania i być sobą. To ci, którzy was za to atakują, są problemem, nie wy.
Ci, którzy atakują, są problemem, a nie ci, którzy są atakowani. Tylko że to ty nas nieustannie atakujesz, a nie my inne osoby. Czy to oznacza, że Maja Staśko w końcu przyznała się, że jest tą atakującą osobą? Maju, zaczynasz zjadać własny ogon.
I w ogóle to jest masakra. Można zrobić pik kariery na hejtowaniu i opluciu kogoś, a cały internet będzie cię kochał. A gdy nastoletni hejter się wycofuje i przeprasza, opowiada o swoim leczeniu psychiki i trudnym stanie, dostaje bęcki. Ludzie się od niego odwracają, nagle, bo wcześniej tego nie robili, a mogli, bo było czego. Czepiają się każdego słówka wypowiadanego w zajebiście stresującej sytuacji konferencji i nazywają hipokrytą. Kończą się propsy i ściskanie z wielkimi influencerami.
Śmiesznie, że ta wypowiedź to podpis filmu Prostracji, która znana z hejtu raczej nie jest. I oglądałem ten, ten film o Natanie i tam hejtu również nie ma. Ale spokojnie, ja wiem, Maju, ten film trwał ponad dwadzieścia minut, a ty w tym czasie mogłaś napisać trzy posty bez oglądania tego filmu, więc są ważniejsze rzeczy, prawda? Co do samego wpisu, to chciałbym zaznaczyć dwie rzeczy. Pierwsza sprawa jest taka, że tak wygląda życie internetowe, tak wygląda życie w show biznesie, że jak jesteś popularny, że jak jesteś sławny, że jak lecisz do góry, nagle masz znajomych, nagle, nagle, nagle wszyscy proponują ci współpracę, jest fajnie, a jak powinie ci się noga, to nagle tych znajomych brakuje. Oraz druga sprawa. Pamiętajcie, moi drodzy, że jest to internet. To, że masz z kimś jakiś tam kontakt, albo jak z kimś nagrałeś film, albo z kimś poprowadziłeś live'a, to nie znaczy, że jest on od razu twoim przyjacielem. Takie myślenie jest tak samo naiwne, jak moment, w którym koleżanka z klasy pożyczyła twoją bluzę na przerwie, ponieważ było jej zimno, a ty w tamtym momencie zaczęłaś już się zastanawiać, jaka rasa psa będzie odpowiednia dla waszej dwójki dzieci.
Na konferencjach padają krzywdzące, obrzydliwe słowa, które przechodzą bez echa, ale głupie plątanie się osoby w kryzysie psychicznym, która wycofała się z nienawistnej narracji, to jest widocznie największy problem dla influ.
Maju, choć raz posłuchaj mnie uważnie. Żeńszeń, kozieradka pospolita, różaniec górski, eleuterokok kolczasty. To wszystko to zioła pozytywnie wpływające na koncentrację i pamięć. I minął miesiąc, a ty albo udajesz, albo serio nie pamiętasz, że te wszystkie rzeczy, te wszystkie straszne i okropne rzeczy, które wszystkim teraz wytykasz, to sama brałaś w nich udział. No chyba że smak wakacji to nic takiego.
Ty chcesz poczuć smak wakacji, kurwa?
Czy Natan wypadł bardzo źle i niespójnie na konferencji? Tak, oczywiście. Czy zasługuje na krytykę? Jasne. Jak każda osoba, która popełnia błędy, a on popełnił ich mnóstwo.
Dobra, czyli komentować możemy, ponieważ nie hejtujemy, ale jednocześnie komentować nie możemy, ponieważ Maja Staśko tak powiedziała. O chuj tu chodzi? Jakieś pomysły?
Dopiero co Kasjusz miał odebrane prawko za ostre przekroczenie prędkości jazdy. Mógł kogoś naprawdę skrzywdzić, a on to obśmiał. Kanały komentarii o tym milczą. Czy narażanie ludzi na śmierć i normalizowanie tego jest mniej istotne niż głupie plątanie się na konferencji?
Kurde, no i Maja Staśko ma rację.
Przecież ona porusza wszystkie tematy, które dzieją się w internecie i komentuje wszystko, co, co należy skomentować. A nie, czekaj! Po ogólnym zjechaniu kanału w komentary i wyszczególnieniu prostracji przyszedł czas na Zebo. I tutaj zaczynają się prawdziwe fikołki. Kilka lat wstecz Zebo nagrał film o Wiktorii Jaroniewskiej, która stawiała pierwsze swoje kroki w internecie. Podobnie jak Zebo, który na tamten moment był nowym twórcą na YouTube. Jako że dwa tysiące siedemnasty rok był rokiem, w którym stwierdzenie jesteś albo masz raka były na porządku dziennym, Wiktoria nagrała film, w którym powiedziała, że takie teksty ją wkurzają, a Zebo to skomentował. Minęło pięć lat i Maja Staśko dołącza do czatu.
Wiktoria Jaroniewska opowiedziała, jak materiał Zebo na jej temat doprowadził do tego, że ludzie na ulicy mówili do niej z*** się ty raku. Miała czternaście lat, zaorać pato youtuberów, serio.
Jak to było z tym atakowaniem? Problemem jest atakujący, a nie osoba atakowana. To, to masz stuprocentową rację. Na takich pato-influencerów jak ty nie ma miejsca w internecie. Kłamiesz, atakujesz i to bez żadnych konsekwencji.
Robienie materiałów o czternastolatkach to jakiś serio wyższy poziom, <clears throat> zwłaszcza gdy wiadomo, jakie to może mieć konsekwencje w sieci. Dorosły facet wystawiający dziecko na nękanie za zasięgi. Jepd.
No jak myślicie, jak Maja Staśko zareagowałaby na wpis mężczyzny, który o kobiecym zachowaniu napisałby, że to wyższy poziom dolenia? Szczerze, to nawet nie musicie się wysilać. Wystarczy, że wejdziecie na Twittera Mai Staśko, żeby zobaczyć, że ta kobieta nienawidzi mężczyzn. I nawet jeśli kobieta coś złego zrobiła, to i tak mężczyzna musiał mieć w tym jakiś udział i musi być choć odrobinę winny. Trochę szkoda, że niby feministka, niby walczy o równouprawnienie, tak bardzo patrzy na płeć w momencie, gdy komentuje jakieś sprawy internetowe. Dodatkowo, co jest straszne w Mai Staśko, to że jak jest nawet przyparta do muru, to i tak nie przyzna racji.
Wiktoria jej odpowiedziała, że pomyliła się, miałam piętnaście lat, rocznikowo szesnaście, czyli praktycznie tyle samo co ja. I Maja Staśko napisała, wciąż to strasznie mało, a on był dorosłym facetem.
Kurde, szesnastolatka komentowana przez dorosłego mężczyznę. Ej, Zebo, ile ty właściwie miałeś lat w dwa tysiące siedemnastym?
Sama Wiktoria mi napisała, że jakby nic nie ma mi za złe, ale oczywiście Maja Staśko ma.
Zaraz, zaraz, czyli Zebo miał szesnaście lat, więc był nastolatkiem komentującym nastolatkę, ale w głowie Mai Staśko to i tak jest dorosły mężczyzna yy, znęcający się nad biedną dziewczynką. Ja już powoli zaczynam rozumieć, dlaczego zakręcona Maja Staśko wstawiła się za zakręconym Natanem Marconiem. Rozmowa tych dwóch osób przyniosłaby dwie rzeczy. Najdłuższą rozmowę w historii ludzkości oraz najwięcej poruszonych tematów nieskończonych i przeinaczonych podczas jednej konwersacji. Dodatkowo nawet sama Wiktoria mówi, że nie żywi urazy i że było minęło i że, że, że w porządku wszystko, więc po jaką cholerę wpieprzasz się i bronisz kogoś, kto tej pomocy i tej obrony nie potrzebuje? Za każdym razem, Maju, podkreślasz, że musimy pytać, czy możemy kogoś skomplementować. Że musimy pytać, jeśli chodzi o cielesność drugiej osoby. Więc może i ty zapytałabyś o zgodę Zanim zaczniesz kogoś bronić i zanim przez tą twoją obronę na kogoś spadnie jeszcze większa fala krytyki. Hmm? Jeśli kiedykolwiek się potknę i spadnie na mnie ogromna fala krytyki, Maju, nie wstawiaj się za mną, bez twojej pomocy będę miał mniej zarzutów do wybronienia. Na koniec hejterzy, podłe hieny, wredne małpy. Maja Staśko wydała książkę o hejcie i zastanawiam się, jak można wydać książkę o czymś, o czym się zupełnie nie ma pojęcia. Nie jest to w tym momencie żaden przytyk do Mai Staśko, tylko ona dosłownie po wydaniu książki na swoim Twitterze pytała ludzi, czym jest hejt. Książka Mai Staśko okazała się wstępem oraz zbiorem screenów negatywnych komentarzy z Twittera. I to tyle. Jesteś geniuszem biznesu, Maja. Zrób może z Queen of the Black jakieś kolabo. Tak wielkie umysły myślą podobnie. I pozostając jednocześnie w temacie hejtu, Maja Staśko na Instagrama oraz na Twittera wstawiła zdjęcie, które ludziom się nie spodobało. Powiedziała, że teraz to idzie na policję i że, że zgłosi tych wszystkich hejterów. Nie rozumiem za bardzo, dlaczego ona pisze o tym wszystkim w tak podniosły sposób, skoro chwaliła się niejednokrotnie, że tych hejterów już zgłaszała na policję. No nic, jak kończą się na coś pomysły, to zawsze można wrócić do tych starych.
Od wczoraj tysiące osób mnie obraża, wyzywa i obśmiewa, bo zamieściłem swoje zdjęcie.
Maju, nie od wczoraj.
dwudziesty pierwszy wiek, a zdjęcie kobiety z odsłoniętym ciałem powoduje masową nagonkę.
Tu nie chodzi o odsłonięte ciało. Tu, tu nie chodzi o odsłonięte ciało kobiety, Maju. Tu chodzi o ciebie. W tym momencie to już jest ząb za ząb. Kiedyś byłaś, byłaś kontrowersyjna, wypowiadałaś się na różne tematy, a w tym momencie atakujesz ludzi. Atakujesz ludzi, więc i ludzie atakują ciebie. Więc zbierasz tego wszystkiego teraz żniwa.
Poszłam na policję zgłosić hejty. Dopisałam je do mojej sprawy, która obecnie jest już w prokuratorze.
Wiem, jak działają sądy, wiem, jak sądy również patrzą na sprawy internetowe, ale jeśli ktoś faktycznie życzył ci śmierci albo namawiał cię do brania sobie życia, to szczerze mam nadzieję, że poniesie tego jakiekolwiek konsekwencje.
Dziś w zeznaniach opisałem to, co mnie spotyka i dodałem kolejne osoby, które mnie hejtowały i nie omieszkam dosyłać kolejnych. Sprawa toczy się w prokuraturze, co oznacza, że sprawa hejtu, masowej cyberprzemocy jest rozpatrywana przez organy ścigania w Polsce.
Mhm. Queen of the Black również zgłosiła mnie do prokuratury i jak widać jeszcze nie gnije w pierdlu, ale okej, jeszcze nie gnije w tym pierdlu. To już wszystko przed nami.
Zignoruję hejt raz, drugi, dziesiąty, a hejterzy dalej będą bezkarnie krzywdzić dzieciaki.
Maju, ale ty nie możesz powiedzieć, że ignorujesz hejt. Przynajmniej raz dziennie musisz udostępnić to, że ktoś cię zjechał. I, że, że, i, i musisz to robić. I musisz sama nakręcać tych hejterów, żeby dalej cię hejtowali. Im bardziej pokazujesz, że siebie, że się przejmujesz, tym bardziej ludzie ci będą takie coś wysyłać, ale ja to rozumiem. Bo jak ty przestaniesz coś takiego udostępniać, to ludzie przestaną ci wysyłać takie rzeczy. A jak przestaną ci wysyłać takie rzeczy, To, co ty będziesz udostępniała. I z tym pytaniem was zostawiam. To nie jest pierwszy i na pewno nie ostatni raz, jak Maja pisze dokładnie to samo, tylko innymi słowami. Komentuje zachowania, które potępia, jednocześnie samemu to robiąc. Broni innych, jednocześnie atakując jeszcze innych. I o ile w przypadku Natana Marconia można mówić o książkowym przypadku sodówy, o tyle zwrot zjadać własny ogon można by po prostu zastąpić zdjęciem któregokolwiek zdjęcia Mai z Instagrama. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Twittera, a tu macie Select Shop. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie, cześć i bye. Teraz czuję smak wakacji, wstaję rano, ale nie do pracy. Z lodem piję zimne Bacardi, w koło gorąco kobiety na plaży. U na na, u la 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 la, u la la, u la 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 la. Mówi, że jest słodki jak ananas, bierze go do banana. Nie, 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 więc ostatni raz kończę jej na twarz. Jestem obuzem i ona to wie. No, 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 ale ona nie. No, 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 więc no, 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 będę grał w jej grę. No, to, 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 te chwile. Popijając trzyma, że tequilę. <laughs> Nie zaufam już żadnej dziewczynie, ona jedynie potrafi złamać serducho nawet bandycie. Ja się upije w trupa. Coś tam, coś tam, coś tam.